Bardzo serdecznie w nowej grze, czyli Hydroneer. I teraz będziemy robić właśnie film, zakładać. Mam nadzieję, że wszystko słyszycie. Mam i właśnie K, O, K, P, A, P, L, N, I, A, kopalnia, O, B, D, A, R, T, E, G, O, G, podłoga, Sz, A, L, I, K, A, Szali, K, A, K, nowa gra. O, widzicie? My mamy nową grę, ale trochę mi laguje właśnie. Nie wiem dlaczego, co to jest. Latarnia! Latarnia! Ciekawe. Trzeba to trochę przyciszyć chyba tą grę. Bo chyba trochę za głośno. O, kopiemy. Do wiaderka. Nie to. O, jak wieśniacy. Widzicie? O, nowy dźwięk jest w tej grze. Dźwięk H. Tak. Pierwszy nasz kamień. Coraz głębiej schodzimy. Że nowy dźwięk jest. Ale chyba teraz trzeba przyciszyć. O, nowy kamień. Ale kiedyś już to grałem. Ale właśnie jeszcze nie miałem kanału wtedy mojego. Ja usunąłem przez przypadek. To właśnie tak samo się nazywało. Trzeba to wszystko ogarniać jakoś. Trzeba. To wszystko. O, jeszcze nie mamy złota. Jesteśmy za wysoko, żeby po złoto. Tak z najgłębszych zakątków kopalni.
O, jakby villager to był. Gdzieś też będzie odcinek z Minecrafta. Na początek z tego. Jeżeli ja złoto, ale idziemy to wszystko sprzedać. Zobaczymy, ile za to zarobimy. O. Jakiś pan. O, widzicie? To jest fajne. To jest fajnie tutaj jest. Mam nadzieję, że wbijecie na live dzisiaj. Pierwszy będzie o 18:55. Właśnie. A drugi po prostu będzie trochę później. Od razu powinien się wyświetlić ten live. Właśnie. Ale drugi będzie o 20:30 się zaczynał z Steal a Brainrot. Mam nadzieję, że wy...
I sure am hungry.
Oj, no jestem, naprawdę jestem głodny. Co ci potrzeba? A, pomidory. Jeszcze nie mam pomidorów przecież.
You won't find better prices than these.
Tak, nie znajdziesz tu najlepszy. Lepszy. 0 dolarów. No przecież nie wiem, co to kupić. Łopatę nie, piłę też nie. Kilof nie. Sortownik ręczny nie, to za... Albo po prostu wędkę. To też za drogie. Takie. Nie wiem, co kupić, młotek nie. A on chce coś takiego. 24. 23! To wszystko. Jak R, E, A, E.
I got the goods if you got the
No dobra, jaki masz hajs, jaki? Na razie to tutaj trzeba E. Jak ciągle się myli z F. Właśnie. Najgłębszych zakątków kopalni mojej. Zobaczcie mojego kopalnię. Ale jeszcze tak głęboko kiedyś będzie.
Huh?
E. Szczotkę. O, złoto pierwsze i jakiś szmaragd.
To tak nisko, jak tylko się da. Kopiemy. Bo najwięcej się dało znaleźć. Lepszych zasobów. O dobrze, że tak wysypałem. Tak. I to... O nie! Jeszcze będzie dużo gier na tym kanale, ale teraz idziemy to wszystko sprzedać. I się ciągle myli F z E. O, shift się przyspiesza.
I'd like you to make me something.
Coś źle. Widać, że dużo przyspiesza ze shiftem.
Did you know these items are appraised by multiplying the base price by its weight?
104! Jakby wodę dało się sprzedać. Ale oni tu mają obok rzekę. Nie wiem, po co by chcieli wodę.
Come have a gander.
Ale mamy 104 plus. O.
Looking for something?
Nic nie szukam na razie. 104. To możemy kupić.
Hey, lass! Take a look at my goods.
Ja muszę postawić to łóżko tutaj. Jakoś. I idziemy spać. Bo jakoś tak jeszcze spać. Spać. Od razu ciężka praca. Do roboty. Nad poszukiwaniem złota.
Albo wiecie co, idzie. Jak to zapalić? F. O. Nie się. O, teraz się świeci. Idziemy coś kupić innego. Oj, że ktoś tu idzie. To jest takie drogie. O, górniczy. Raczej tu gdzieś powinien. Za mały piec.
You won't find better prices than these.
No to jest 103. Nadzieję, że wystarczy na mały piec. I to 128. Nie wystarczy 103 dola. Jeśli jakieś pieniądze, coś mi wyskoczyło. Nie. Nic mi nie wyskoczyło. A raz jakieś inne wiadomości. Patrzcie. Co tutaj? O. Nie wiem, czy to będzie za dużo warte, ale nie wiem czego. Zobaczcie, czy to dużo warte, czy nie. Jak wy obstawiacie? Ale ja obstawiam, że około 5, właśnie 20.
Hey there.
O, dobrze zgadłem. Ja tam po 103, 22. O nie, nie wystarczy. Jak mi wystarczy, to bardzo dobrze. Te dwie strzałki mogliśmy. 103 plus 22, 125, 128 musimy zbierać. Na początek są takie kiepskie początki. No to będzie taki krótszy odcinek. Kończymy.